Kochani, w tym podcaście zapraszam Was do przyjrzenia się poczuciu utknięcia w życiu. Myślę, że każdy z nas czasem czuje lub choć raz poczuł w pewnym momencie, że utknął w punkcie, z którego nie może ruszyć. Może z powodu niestymulującej pracy, niesatysfakcjonującego związku lub po prostu ogólnego poczucia zobojętnienia. Powodów mogą być tysiące. Dobra wiadomość jest taka, że z tego miejsca można i wręcz należy wyjść, wprowadzając kilka zmian, poprawiając swoje samopoczucie psychiczne, fizyczne, emocjonalne. Dlaczego czujemy, że utknęliśmy w życiu? Przedstawię Wam tutaj dziewięć typowych powodów, dla których możemy czuć się zablokowani. Pierwsze: przeciążenie poznawcze, przytłoczenie, wypalenie. Trudne czasy lub wyzwania życiowe mogą sprawić, że poczujesz się, jakbyś stracił kierunek. Od braku wystarczającej ilości odpoczynku po bezprecedensową pandemię, wypalenie może sprawić, że poczujesz się zablokowany i niepewny. Niepewny, gdzie się zwrócić, w którą stronę dalej. Nadmiar obowiązków, poczucie niewystarczającej gratyfikacji za wkładany na co dzień w zadania zawodowe czy domowy wysiłek, poczucie, że wszystko na twoich barkach, brak ludzi do współpracy. To wszystko w dłuższej perspektywie przynosi poczucie, że zabrnęliśmy donikąd. Kolejne to nieuświadomione samoograniczenie i autosabotaż. Są one często wynikiem szukania wyjścia właśnie. Niezależnie od tego, czy jest to kariera, czy związek, z którego jesteś niezadowolony, niezadowolona. Możesz nieświadomie angażować się w zachowania sabotujące samego siebie, samą siebie. Możesz także żyć z czymś, co nazywa się syndromem oszusta, w którym wątpisz w swoją wartość i swoje możliwości. I pomimo zewnętrznych dowodów własnej kompetencji, pozostaje w tobie przekonanie, że nie zasługujesz na sukces, który osiągnąłeś, osiągnęłaś. Wówczas przyczyn dobrostanu, sukcesu upatruje się w czystym farcie, szczęściu, uśmiechu losu, sprzyjających okolicznościach. Syndrom oszusta dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn.
Kolejne to problemy zdrowia psychicznego. Kiedy żyjemy na przykład z depresją, to poczucie utknięcia może być zdecydowanie większe, silniejsze. Ale kiedy zarządzamy odpowiednio tym stanem, a możemy, możemy odzyskać motywację i poczucie celu. Wszyscy możemy doświadczyć objawów zarówno zdrowia, jak i jego niedomagań w obszarze psychiki w różnych momentach naszego życia, ponieważ jesteśmy ludźmi i mamy zdrowie tak psychiczne, jak i fizyczne. Ważne, żeby wyjść poza wstyd i stygmatyzację i szukać wsparcia, którego potrzebujemy i na które bez wątpienia zasługujemy. Czwarte to ograniczone widzenie. Pytanie, jakie jest nasze dlaczego? Brak jasnych celów dla życia osobistego i zawodowego może sprawić, że poczujemy się zablokowani. Bez wydeptywania własnej ścieżki w efekcie idziemy za tłumem, za innymi, do momentu, w którym utykamy. Potrzeba dać sobie wtedy siłę, żeby się podnieść i żeby wytyczyć własną, najważniejszą ścieżkę. Skutecznie przeszkadza w tym nasz codzienny stres. Potrafi on mocno ograniczyć nasze pole widzenia, przez co niejednokrotnie tracimy z oczu cel. To pragnienie serca, duszy, które od czasu do czasu daje się usłyszeć. Rozmywa się ten cel z biegiem lat i sytuacji, aż całkowicie go tracimy. Stąd tak ważne i wciąż niedoceniane techniki relaksacji, łapania wewnętrznej równowagi i trenowanie dystansu do siebie, ludzi wokół i spraw codziennych. Punkt piąty to brak odpowiedniego wsparcia lub zasobów. Poczucie osamotnienia czy moment, kiedy nasze finanse podupadają, może wyjaśniać, dlaczego utykamy w życiu. Pomocne jest zwracanie się do innych w trudnych czasach. Sama myśl, że możesz to zrobić, nawet jeżeli nie zawsze to robisz, może być ulgą. Miejmy świadomość, że nie jesteśmy sami w tych trudnych chwilach. Istnieją szeregi ludzi, którzy przechodzą lub przechodzili przez to samo, co my teraz i chętnie udzielą nam w tym obszarze wsparcia.
Szóste, perfekcjonizm. Poświęcanie zbyt wiele czasu i energii na każdy najmniejszy szczegół, aby zrobić coś idealnie, może po prostu spowolnić postępy. Może to również sprawić, że poczujesz się sfrustrowany, sfrustrowana, jakbyś nigdzie nie dotarł w życiu. Usilne dążenie do ideału może stać się zasadniczą przeszkodą na drodze do jego osiągnięcia. Aby się uwolnić, warto zostawić perfekcjonizm za sobą, konsultując się z psychologiem i z nim poszukać zrozumienia przyczyn i funkcji uciążliwego perfekcjonizmu oraz ustalić sposoby radzenia sobie z nim. Kolejne to emocjonalny konflikt między pragnieniami naszymi i innych. Czasem czujemy się skonfliktowani między tym, jak chcemy, aby nasze życie wyglądało, a tym, co inni na ten temat uważają. Zwłaszcza ci inni, którzy są nam w jakiś sposób bliscy. Wahanie się między jednym a drugim może zdecydowanie utrudnić osobisty rozwój i prowadzić do poczucia pustki. Czasami nadmierne poczucie winy lub nadmierna troska o czyjąś opinię na temat tego, jak powinniśmy żyć, powstrzymuje nas od autentycznego życia i prowadzi do poczucia utknięcia. Warto zatem żyć dla siebie, a nie dla innych. Warto tej sztuki się nauczyć, by wprowadzić do swojej codzienności poczucie satysfakcji. Odporność na zmiany. Carl Jung powiedział kiedyś, że to, czemu się opieramy, trwa, wręcz nabiera na sile. Innymi słowy, nieprzyjęcie zmiany może sprawić, że poczujemy się psychicznie zablokowani. Czasami wręcz odmawiamy zaakceptowania zmiany, pogodzenia się ze stratą, czy przejścia z jednego etapu w drugi, inny, pełen niewiadomych. Jeśli poświęcamy swoją energię na walkę z tym, co nowe, możemy mieć trudności z pójściem naprzód. I ostatni punkt to brak głębszego poczucia sensu lub celu. Kluczowe znaczenie w ludzkiej egzystencji ma poczucie celu i sensu. Kiedy tego nie mamy lub to tracimy, możemy doświadczać kryzysu egzystencjonalnego. Jedną z jego przyczyn czy oznak, oznak jest poczucie, że życie utknęło. Głębsze znaczenie i cel mogą służyć jako kompas. Pasja, którą mamy, motywuje do wyjścia z utknięcia, ale jeśli tej pasji brak, to warto podejmować próby zapoznawania się z nowymi dziedzinami czy obszarami, eksplorowania ich, bo może się okazać, że właśnie w którymś z nich jest to coś, co pociągnie nas aż do zatracenia.
I są też, kochani, na szczęście sposoby na to mentalne i emocjonalne utknięcie, tak żeby doświadczyć odblokowania. Po pierwsze, warto uświadomić sobie pewną kwestię, zastanowić się, w jaki sposób Twoja nieświadomość może przyczyniać się do tego, że czujesz się zablokowany. Niektóre sposoby na zwiększenie świadomości obejmują po pierwsze identyfikację mechanizmów obronnych i zniekształceń poznawczych, które stają ci na drodze, czyli dlaczego nie chcemy lub nie możemy pójść dalej, i niezauważanie wzorców relacji, które powodują odtwarzanie znanych cykli, dlaczego wciąż powtarzamy te same schematy. Chociaż e, możemy wykonać pewną pracę samodzielnie i to już będzie dużo, to warto też zastanowić się nad znalezieniem e, kogoś, kto wesprze nas i pomoże nam stawić czoła tym wyzwaniom. Najlepiej, żeby był to ktoś, kto sam pewne procesy przeszedł. Kolejne wzięcie odpowiedzialności. Od czasu do czasu możemy wpadać w grę w obwinianie, ale obwinianie innych za rzeczy, które się zdarzyły, zdarzają lub nie zdarzają, może prowadzić do poczucia, że zrezygnowałeś z wszelkiej kontroli nad swoim życiem i wyborami. Wtedy możesz zrobić uczciwą inwentaryzację i znaleźć sposoby na praktykowanie przebaczenia sobie i innym. Pielęgnować obecność. Często mówi się nam, abyśmy zrobili więcej, zamiast być kimś więcej. Kiedy się do tego stosujemy, często zaczynamy funkcjonować na autopilocie. Możemy wyłączyć autopilot, ćwicząc techniki uważności, aby pomóc sobie przekierować swoje myślenie z rozmyślania o przeszłości lub martwienia się o przyszłość do zakorzenienia się w tu i teraz. Cofnięcie się o krok i podejmowanie decyzji z miejsca spokoju i jasności, a nie wśród zgiełku i chaosu, może przynieść dużo lepsze efekty, niż się tego spodziewamy. Kolejne to oderwanie się od nierealistycznych oczekiwań. Jeśli mamy tendencję do perfekcjonizmu, syndromu oszusta lub strachu przed porażką, możemy pomyśleć o tym, jak to przeszkadza. I ponownie tutaj może pomóc przepracowanie tego z terapeutą, ale możemy także zacząć od przypominania sobie, uzmysławiania realistycznych i możliwych do spełnienia oczekiwań, przede wszystkim swoich. I że życie nie jest idealne.
Kolejne to wybrać miłość własną. Warto inwestować w siebie, praktykując miłość do siebie. Możesz zacząć od uciszenia swojego wewnętrznego sabotażysty. Spróbować wybrać bycie swoim najlepszym przyjacielem, a nie najgorszym krytykiem. Kiedy kochamy siebie i praktykujemy współczucie i dbanie o siebie, może to być bardzo pomocne w uzupełnianiu naszej energii i motywacji do działania. Warto też stworzyć wizję. Istnieje wiele sposobów na rozwinięcie wizji tego, czego chcesz w życiu. Możesz na przykład spróbować napisać swój osobisty manifest. Możesz sobie również pomóc, ustalając cele zawodowe czy prywatne z konkretnym planem działania, wymiernymi krokami. Życie z intencją i wizualizowanie tego, co oznacza dla ciebie sukces, może pomóc ci pozytywnie wykorzystać moc samospełniającej się przepowiedni. Poprosić o pomoc. Twoja sieć wsparcia jest ważnym aspektem twojego dobrego samopoczucia. Może udać się wrócić do starych przyjaźni lub nawiązać nowe. Niezależnie od tego, jak wygląda ta sytuacja, możesz poprosić o wsparcie, którego potrzebujesz i na które zasługujesz. Warto jest też ćwiczyć zdrowe odłączenie. Być może nadszedł czas, aby ponownie ocenić, jak się czujesz w swoim obecnym związku, w pracy, a nawet sam ze sobą, sama ze sobą. Które aspekty sprawiają, że czujesz się zablokowana, zablokowany? Przyjrzenie się, czy zmiana jest możliwa i co by się stało, gdybyś puściła, puścił negatywne myśli otaczające miejsce, w którym utknąłeś. Identyfikując swoje myśli i uczucia w danej chwili, możesz rozwinąć zdrowe odłączenie, zamiast być nim, nimi opanowanym. Wejście w rolę obserwatora, który nie wkłada emocji, jest poza tym. I ostatnie to pielęgnowanie wewnętrznej mocy. Rozważ kultywowanie sposobu myślenia, w którym postrzegasz niepowodzenia, błędy i poczucie utknięcia jako ważne etapy uczenia się życia. Przekształcenie tych niepowodzeń w możliwości może pomóc ci się odbić, a następnie pracować nad kolejnymi strategiami, które doprowadzą do odblokowania.
Jak widzimy, powody utknięcia w życiu mogą być lżejsze lub cięższe. Jeśli sposób, w jaki się czujesz, wpływa na Twoją zdolność do funkcjonowania, pomocne może być umówienie się na spotkanie ze specjalistą, terapeutą, coachem. Szukanie pomocy poprzez poradnictwo lub terapię powinno być rutynową i zapobiegawczą formą opieki zdrowotnej, taką jak wizyta u dentysty. Nie powinniśmy czekać, aż cierpienie będzie zbyt wielkie do udźwignięcia. Co to znaczy utknąć emocjonalnie czy mentalnie w życiu? Tylko ty wiesz, jak to jest dla ciebie i jakie jest tego uzasadnienie. Może się zdarzyć, że brakuje ci poczucia kierunku i celu lub twoje obecne relacje są niesatysfakcjonujące. Niezależnie od przypadku, jak widzimy, istnieje wiele sposobów na emocjonalne i psychiczne uwolnienie się. Wszystko zaczyna się od samoświadomości. Wtedy jesteśmy na dobrej drodze. Kochani, co o tym myślicie? Kiedy ostatni raz czuliście, że utknęliście w swoim życiu? Może ktoś z Was zechce podzielić się wskazówką, która pomogła mu poradzić sobie z taką sytuacją. Zapraszam Was do podzielenia się swoim głosem w komentarzach poniżej. Dziękuję Wam za tą chwilę wspólnie spędzoną i zapraszam Was ponownie.